Myślę, że spełniliśmy założenia, które sobie powiedzieliśmy przed meczem i później w przerwie. Także cieszymy się, że udało się podtrzymać tą jakąś pasę, bo wygrywamy trzeci mecz z rzędu, także tylko się cieszyć.
Co możesz powiedzieć o drużynie wda Świecie, bo to jest drużyna bardzo dobrze poukładana, trochę podobna do Was.
Na pewno gdzieś piłkarsko chłopaki się wyróżniają. No wiedzieliśmy, że będzie ciężki mecz. No, gdzieś tam chłopacy też są na podobnym poziomie co my, no ale to my strzeliśmy trzy bramki i po prostu trzeba się cieszyć.
Miałeś taką sytuację tutaj, w której mogłeś zdobyć gola, jakbyś ją tutaj ocenił?
Teraz tak na chłodną głowę mogę powiedzieć, że mogłem dogrywać do Szewczyka, później mogłem długi róg szukać, mogłem też jeszcze raz ominąć przeciwnika, no ale wybrałem taką decyzję, niestety nie wpadł, ale mam nadzieję, że to nie jest moja ostatnia szansa w lidze, także mam nadzieję, że jeszcze wpadną.
Przed Wami taki piłkarski maraton, bo gracie w środę, w sobotę, później gracie finał Pucharu. Opowiedz mi raz, czy to będzie jednak duże obciążenie dla waszych nóg i dwa, czy finał z Ostrowią to dla Ciebie będzie szczególny mecz.
No myślę, że trener nas przygotował zimą bardzo dobrze, także no na pewno gdzieś te nałożenie tych meczy się gdzieś tam skumuluje, no ale każdy z nas jest przygotowany na pełne 90 minut i każdy na pewno będzie chciał dać z siebie wszystko. A co do meczu z Ostrowią, no cieszę się, fajnie, że mogę zagrać przeciwko swoim dawnym kolegom, no i miejmy nadzieję, że to my zdobędziemy puchar.
Dzięki.